Panie dyrektorze, czy mógłby nam pan udzielić wywiadu do naszej rodzącej się gazetki Mieszkowe Wieści?
Bardzo proszę, jakie macie pytania?
Jestem uczennicą z klasy trzeciej B medycznej, mam na imię Karina, a to są moi koledzy.
Beata z klasy trzeciej B medycznej. Joanna z klasy trzeciej B medycznej.
Sebastian z klasy pierwszej Technikum Elektrycznego.
Bartek z klasy pierwszej Technikum Elektrycznego.
I Piotrek z klasy pierwszej Technikum Elektrycznego.
Panie dyrektorze, każde dziecko marzy o jakimś zawodzie. A kim pan chciał być w dzieciństwie? Czy kiedykolwiek pan myślał, że zostanie dyrektorem szkoły?
Dyrektorem szkoły. Yy, chcę wam powiedzieć, że pewne zainteresowania tym zawodem, bo w zasadzie dyrektor szkoły to jest taki specyficzny dyrektor, to nie jest dyrektor takiego przedsiębiorstwa, to jest właściwie pedagog, nauczyciel, tylko powierzono mu funkcję dyrektora, czyli kierowania jakby szkołą yy, i tymi wszystkimi sprawami pedagogicznymi. I wprawdzie w czasie studiów no, zrodziło się takie marzenie pracy w szkole, ale to myślę, że to nie można powiedzieć, że już w dzieciństwie marzyłem, żeby być i nauczycielem, i dyrektorem. Nie miałem sprecyzowanych marzeń, interesowało mnie wszystko.
Proszę o pierwsze refleksje pana dyrektora po objęciu stanowiska.
Pierwsze refleksje, no. Na pewno jest to praca y, troszkę inna niż do tej pory y, miałem. Byłem nauczycielem, jak wiecie, matematyki. W tej chwili tych godzin z matematyki mam niewiele, a z kolei no, zarządzam największą szkołą w województwie szczecińskim. Jest to bardzo ciężko, naprawdę bardzo ciężko. Zresztą ci, którzy mają zajęcia po południu, to zauważyli pewnie, że czasami wychodzę i o dziewiętnastej yy, ze szkoły. Yy, jest to praca bardzo ciężka. Jakie refleksje? Yy, na pewno jest wiele spraw, które i młodzież widzi, nauczyciele widzą i ciężko jest zmienić z tej racji, że one wymagają czasu. I wy też pewnie zdajecie sobie sprawę, że to wszystko nie można tak już zmienić. Tak jak niektórzy chcą nasz kraj zmieniać też już w chwili jednej. Ciężko, to musi być wszystko rozłożone w pewnym czasie i też niczego nie można tak szybko obiecywać, że się zmieni. No zresztą niektórzy już zauważyli pewne zmiany w tym roku, no tu wy jesteście z pierwszej klasy, ale wy jesteście już z trzeciej, to na pewno zauważyliście, że są pewne zmiany i to takie zmiany dość, dość szybkie.
Z trzeciej. Znaczne.
No ale na pewno chciałbym więcej zmienić. No ta refleksja ogólna to na, pe- na pewno mogę powiedzieć to jedno zdanie, że jest naprawdę ciężko na początku. Być może później będzie łatwiej.
Ja jeszcze dodam i ideał nauczyciela.
Czyli to w takim razie, jak tak dwa pytania padły, to razem, razem odpowiem. Mi się wydaje, że ideał i nauczyciela, i, mo- i młodzieży można jakoś oceniać razem. Mianowicie grupa, społeczność, taka, która ze sobą żyje jak przyjaciele. I mi się wydaje, że jest to do osiągnięcia. No tak mi się akurat teraz nasunęło takie, takie porównanie. Kolega, który tutaj filmuje, jest to nasz wychowanek i kiedyś, tak jak i wy, bawił się w różne y, sprawy tutaj w szkole. I mi się wydaje, że tam właśnie wtedy, z tą grupą młodzieży i później z późniejszymi grupami, które, z którymi pracowałem, czy to w klubie filmowym, czy w klubie turystycznym, czy nawet w klasie, no starałem się nawiązać taki, taki kontakt, y, gdzie y, wszyscy byli wobec siebie szczerzy. To znaczy młodzież mogła mi szczerze powiedzieć o swoich problemach, a ja również mogłem szczerze ich ocenić i oni się nie bali tej szczerości, nie bali się tej oceny, chociaż czasem ta ocena była bardzo surowa. I to jest, mi się wydaje, ten ideał. Szczerość, współpraca, no to żebyście tutaj na przykład do tego gabinetu, do gabinetu innych wicedyrektorów nie wchodzili ze strachem, tylko właśnie na soczek bardzo proszę się częstować. <laughs> Proszę bardzo, chłopcy, poczęstujcie, podajcie dziewczynkom. I to mi się wydaje, to jest ten ideał. Yy, a na pewno do niego można dojść, chociaż do wielu ideałów się mówi, że to się dąży i nigdy nie można dojść. Do tego ideału można dojść. Można dojść, tyle tylko, że trzeba chcieć. Cała społeczność musi tego chcieć. Muszą chcieć i młodzież, i nauczyciele.
Jaki miał pan dyrektor pierwszy trudny problem do rozwiązania? Jeżeli możemy o nim usłyszeć oczywiście.
Pierwszy trudny problem. Nie, no to żadna tajemnica, bo to był problem w całym kraju. Pierwszy. Jak w sierpniu zapadła decyzja, że dyrektorem zostanę, więc od razu pierwsza sprawa, jaką miałem, to była, to była kwestia wprowadzenia religii w szkole. I był to moim zdaniem duży problem, dlatego że wiecie, ile to jest godzin, ile to jest klas. Dwie klasy trzeba było dodatkowo domontować i w związku z tym musieliśmy zmienić świetlicę, nie świetlicę, tylko czytelnię, jak żeście zauważyli. Musieliśmy wygospodarować zupełnie nowe sale, żeby nawet w auli są lekcje religii, żeby to zrobić. To był problem, ale problem żeśmy bardzo szybko pokonali. W ocenie teraz dwa dni temu odbyła się Rada Szkoły, w której jako stały członek uczestniczy jeden z księży, więc ocenił, że chyba zostało to wprowadzone bardzo fajnie, bez zgrzytów, bez żadnych problemów, gdzie w innych szkołach te problemy wystąpiły no bardzo poważnie.
Tej szkoły największe wady. A może mamy i jakieś zalety, które pan dyrektor
Same zalety macie.
Same zalety. Ja uważam, że młodzież, że młodzież nie jest zła, tylko trzeba z młodzieżą odpowiednio, no może postępować i wy sami wiecie, że też lubicie odpowiednie postępowanie, a pewnego jakiegoś takiego niezrozumienia szczególnie nie, nie lubicie. I no wady, wady każdy człowiek ma, to na pewno można powiedzieć. Ja też mam wady, każdy ma wady i każdy, tylko byle ważne jest, żeby te wady każdy człowiek umiał sobie rozpoznać, zrozumieć, no i przynajmniej o nich wiedzieć. Już nie mówię jakoś tam postępować, żeby je przeciwdziałać tych wadom, bo tego się nie zmieni w człowieku, ale żeby przynajmniej był świadom, że te wady ma, żeby nie był jakiś zarozumiały z tego względu, no z nieświadomości o tych wadach. A młodzież, no wady, no ja wiem wady. Ja bym nie chciał, czy może to, to nie są wady, to są takie już bardzo poważne sprawy. Tego bym nie chciał. Chciałbym, żeby młodzież paliła papierosy. Sam rzuciłem kiedyś palenie dziesięć lat temu i mówię z pełną świadomością, że jest to bardzo ciężko zrobić, także jeżeli ktoś już się wciągnie w to palenie, jest to później ogromny problem. Mi się to udało, ale nie wszystkim się udaje, bo wielu umiera na raka właśnie ze względu na palenie papierosów. No, czasami się zdarzy, że młodzież tam lubi, prawda, i nie tyle nadużywać, co, co w ogóle y, próbować alkoholu, prawda, to też nie jest zdrowe. Y, no, ucieka z lekcji, no ale z drugiej strony ktoś by powiedział, no a co to za młodzież, która by tam nie paliła i nie, nie pouciekała z lekcji, prawda, <laughs> czyli y, trudno by to nazwać wadami. Są to takie jakieś mm, sprawy, które w tym młodym wieku występują i, i zawsze chyba tak będzie, tylko w mniejszym lub większym wymiarze.
W tamtym roku działał u nas radiowęzeł. I właśnie ja mam w związku z tym pytanie, kiedy w ogóle zostanie wznowiona działalność w naszej szkole radiowęzła?
No właśnie, Radiowęzeł to, to już historia, to nie, nie w tamtym roku zaczął, tylko to już on zaczynał chyba z dziesięć razy działać i zawsze zginął śmiercią naturalną ze względu na prostą sprawę.
O, może.
Mianowicie techniczny stan tego tutaj naszego całego radiowęzła nie kwalifikuje się do tego, żeby na korytarzach tę audycję prezentować. I od wczoraj, niektórzy może zauważyli, niektórzy nie, od wczoraj taki pomysł rzuciłem młodzieży, żeby od yy, Mikołaja yy, na auli, każdą długą przerwę, czyli w tej chwili chyba też się odbywa, odbywała się audycja muzyczna poświęcona y, muzyce różnej, nie tylko tam, prawda, jakiemuś jednemu stylowi muzyki, żeby to były audycje tematyczne, no czasami koncerty życzeń nawet. Y, Żeby pomóc młodzieży, udostępniam kasety z punktu, w którym żona sprzedaje w Elektronie, także te kasety, no jest dużo pozycji, mamy około pięćset tytułów, więc będzie co słuchać. I szkoła no nie straci finansowo, bo tak by musiała te kasety w jakiś sposób zakupić. Tu są one wypożyczone szkole, są przegrane i wracają z powrotem na półeczkę do
Przyznam się szczerze, że dopiero teraz usłyszałam o tym, że właśnie jest coś takiego na auli, bo bardzo mało osób w ogóle to o tym.
No specjalnie żeśmy nie rozgłaszali z tego względu, że aula jest y, specyficzną taką salą u nas. Ma ekspertyzę, y, która pozwala na tylko i wyłącznie zajęcia y, statyczne i to z niewielką grupą młodzieży. I dlatego boimy się, że jak tam wejdzie cała młodzież, to może się tam coś złego stać.
Jest wielbicielem turystyki. Czy w tym roku będą organizowane obozy wędrowne?
Tak, y, no jestem. <laughs> Faktycznie. Zresztą wiele różnych tam zainteresowań mam, ale między innymi właśnie turystyka. I byłem w tym roku już w Zakopanem, jakieś dwa trzy tygodnie temu. Wcześniej jeszcze z, z, z kuratorem, nowym kuratorem, panem Pieczyńskim, żeśmy wyjaśnili sprawę naszego ośrodka na Wierzchlądzie, bo wiecie, że taki ośrodek szkoła niby posiadała, w tej chwili już posiada od stycznia, ale już posiada, dlatego że mamy na to dokumenty. Posiada yy, w pełnym tego słowa znaczeniu, jest to nasz szkolny ośrodek i, te, i teraz możemy tym ośrodkiem dysponować. W związku z czym załatwiłem coś takiego, że nasza młodzież w liczbie sześćdziesiąt osób w ciągu całego roku szkolnego pojedzie do Zakopanego, do szkoły numer jeden podstawowej i sześćdziesiąt osób tamtej młodzieży przyjedzie do nas. W takich turnusach dwadzieścia osób pojedzie na ferie zimowe już teraz, będzie zimowisko, i dwadzieścia i dwadzieścia, czyli czterdzieści w dwóch turnusach w czasie wakacji. Rada Szkoły ustaliła, że pierwszy ten wyjazd, czyli ten zimowy, będzie to wyjazd czysto turystyczny. Wyjazd, wyjazdy te dwa letnie, będzie to jeden wyjazd y, łączony, młodzież y, turystyczna i, znaczy turystyczna w sensie takim, kto będzie chciał tą turystykę uprawiać.
Mhm.
Nie tylko jakaś tam zrzeszona, zamknięta, ale to będzie ogólnie dostępne. I druga część będzie, będą to dzieci pracowników naszej szkoły, to będzie jeden wyjazd, a drugi to będzie wyjazd nagrodowy dla wszystkich, którzy się wyróżniają w jakiś tam sposób działalności w szkole.
No bardzo.
Czyli będzie to obóz bardzo tani albo zupełnie bezpłatny, zobaczymy, na ile nas będzie stać. No i Jak wiecie, kupiliśmy do szkoły autokar, czy nie wiecie?
Wiemy.
Wiecie, tak? Więc od stycznia już ten autokar będzie do dyspozycji, także cała grupa wsiada w autokar, jedzie do Zakopanego i dwa tygodnie wspaniały obóz.
Mam tutaj pytanie, to znaczy y, ci uczniowie to będą sami, którzy się dobrze uczą, czy na przykład ktoś działa w samorządzie i się dobrze wiązuje z tym?
Tak, tak, tak. To są, ja, ja, ja mówię, to będą uczniowie, którzy się w jakiś tam sposób wyróżnili w ciągu całego roku w czymkolwiek. I w sporcie, i właśnie w jakiejś takiej działalności, jak wy robicie, i w jakiejś tam działalności turystycznej, i również w nauce.
A odnośnie tego wyjazdu jeszcze turystycznego, yy, czysto turystycznego w, na zimowisko, to już teraz można zgłaszać gdzieś. Yy...
Tak, są zajęcia turystyczne. My mamy tutaj dwa czy trzy bodajże koła. Tam na spisie, nie pamiętam w tej chwili w jaki dzień, ale można się skontaktować z Maćkiem z klasy trzeciej elektrycznej. I on jest takim jakby tutaj pilotem na te sprawy turystyczne. On ma karty, pobrał te obozowiczów i potem no, będzie komisja kwalifikacyjna, jeżeli tych kart będzie więcej niż jest miejsc, i po prostu zadecyduje, kto na ten obóz pojedzie.
Panie dyrektorze, chciałam się zapytać, czy będą ławeczki na korytarzach?
Tak, ławeczki są zaplanowane. Wiecie, że był problem od lat z tym spacerowaniem. Myślę, że problem częściowo został rozwiązany, ale tylko częściowo. Ja się zwróciłem do samorządu szkolnego, żeby nam pomógł w tej spra- w tej sprawie, dlatego że młodzież nie może siedzieć na podłodze, bo nie dlatego, że to sobie tam, prawda, wybrudzi yy, pewną część odzieży, yy, ale chodzi o to, że ktoś jeden siedzi bądź leży, ktoś inny biegnie, potro, po, popotknie się, przewróci i może nastąpić wypadek. I w związku z tym myślimy o ławeczkach, ławeczki już zostały zaplanowane, z tym, że to jest ogromny koszt, bo sobie nie zdajecie sprawy, że to są dziesiątki milionów złotych z, zorganizować takie ławeczki. I w związku z tym, że ja zastałem budżet z kolei roczny, to jest od stycznia do grudnia, tak to wygląda, jeżeli chodzi o pieniądze, a my mamy rok szkolny inaczej. I ja przyszedłem we wrześniu i zastałem budżet już w zasadzie na końcówce, czyli wrzesień, październik, listopad, grudzień, a została gdzieś około no, dwie dwunaste tego budżetu, czyli bardzo niewiele. W związku z czym no, nie mogę planować w tym roku pewnych rzeczy, na które nie mam pieniędzy. I w, tej, w związku z tym no, chcemy już gdzieś od stycznia, lutego, może nawet od ferii, warsztaty metalowe będą robić takie specjalne umocowania, będą cementowywane w ścianę, a na to będą przykręcane takie siedziska drewniane i odbojnice na ścianę, żeby się ściana nie wycierała. To będą takie ławeczki, to będzie realizowane sukcesywnie, czyli może to potrwać rok, może i dwa lata.
Słyszymy, że są rozwiązywane niektóre szkoły, szczególnie zawodowe. Jak więc wygląda sytuacja naszego zespołu? Czy możemy być spokojni o przyszłą edukację?
<laughs> Tak. Wy możecie być spokojni, na pewno nigdy się nie rozwiąże szkoły, która już istnieje, czyli yy, no nie przerwie się wam nauki i każe gdzieś tam iść do pracy czy do innej szkoły. Yy, mogę wam powiedzieć o planach naszych, bo to nie jest żadną tajemnicą. Plany są istotnie takie, że nie potrzeba szkół zasadniczych z tej racji, że nie potrzeba y, pracowników wykwalifikowanych, bo są bezrobotni. Tych bezrobotnych jest dużo. Ale potrzeba z kolei pewnych specjalistów. I myśmy tutaj y, w gronie kierownictwa szkoły zrobili taki wywiad na terenie całego naszego tutaj regionu, czyli Stargardu i najbliższych okolic, jak, w jakich zawodach no, potrzeba ludzi do pracy. I w tych kierunkach będziemy kształcić. No tutaj ja, ja się na tych metalowych zawodach nie znam, ale są to takie specyficzne. Chodzi o przekładnie zębate, chodzi o jakieś silniki yy, wysokoprężne, no, no takie specjalistyczne zawody. W każdym bądź razie <clears throat> chcę Wam powiedzieć tylko o takich nowościach, że od przyszłego roku zrobimy wszystko, żeby wprowadzić trzy nowe klasy techniczne dzienne. Będą, będzie to technikum informatyczne, czyli komputery. Będzie to technikum elektroniczne z, ze specjalnością elektronika ogólna i będzie technikum drzewne. Także to są te trzy nowe technika, które chcemy wprowadzić.
Czy w przyszłym roku planowana jest szkoła wieczorowa? Jeśli tak, to proszę o bliższe informacje.
Tak, też planujemy szkołę, klasy wieczorowe, z tym, że będą to klasy powołane wtedy, gdy będzie napór. Z informacji wstępnych, bo mamy tutaj u nas taka firma Wurex działa, kiedyś to był Uniwersytet Robotniczy, organizował takie właśnie kursy do egzaminów eksternistycznych. I ja tam kiedyś zajęcia miałem z matematyki i wiem, że chętni byli ludzie, którzy pokończyli u nas zasadnicze szkoły zawodowe i po tych trzyletnich chcieliby w ciągu trzech lat skończyć technikum. Yy, takich chętnych było sporo. No zobaczymy, czy teraz będzie. Jeżeli tak, to powołamy trzy klasy. Technikum drzewne po trzyletniej zasadniczej, technikum elektryczne po trzyletniej zasadniczej i technikum mechaniczne. No pytanie podchwytliwe, tak? Czy łatwo? Yy, powiem Wam, że nie jest łatwo, no bo jakbym powiedział łatwo, to by na pewno było, było to kłamstwo. Yy, ale muszę Wam powiedzieć, że to jest yy, specyficzna taka moja funkcja, dlatego że ja zostałem dyrektorem wybranym przez grono.
Czyli przez społeczność jakby, jakby część społeczności tej naszej szkolnej. Grono pedagogiczne ze swojego właśnie grona wybrało mnie jako dyrektora. Jest to ogromna sprawa i na pewno żaden inny dyrektor, tak jak kiedyś przywożony w teczce, no ja mam łatwiejsze zadanie, dlatego że ci wszyscy ludzie, którzy mnie wybrali, w tej chwili mi pomagają, starają się zrobić wszystko, żeby te no, nasze wspólne marzenia zostały zrealizowane. I dlatego jest to w pewnym sensie niełatwo, ale i też jest łatwiej niż gdybym był takim dyrektorem powierzonym gdzieś z jakiegoś urzędu z góry.
Chciałam zapytać jeszcze, czy ktoś ma jakieś pytanie.
Ja chciałam jeszcze zapytać, y, na zebraniu samorządu uczniowskiego była mowa o identyfikatorach. Chciałam się dowiedzieć coś bliższego, kiedy one będą wprowadzone, jak to będzie wyglądało mniej więcej.
Więc też, yy, też jest to ze względu na bezpieczeństwo szkoły i was, was wszystkich. Chodzi o to, że masę y, takich ludzi z zewnątrz wchodzi na teren szkoły. Wy jesteście na lekcjach, oni wchodzą, próbują się dostać do szatni, próbują przecież się włamywać, bo takie przypadki były. I taki identyfikator by pomógł nam wszystkim. Jest problem z wprowadzeniem znów z tego tytułu, że rok budżetowy zaczyna się, a to jest jednak od stycznia, a to jest jednak ogromny wydatek, bo trzeba najpierw to kupić, bo tak czy inaczej wy będziecie to odkupywać jakby od szkoły, no ale najpierw trzeba mieć pieniądze, żeby w ogóle to kupić, a potem dopiero odsprzedać wam. I w związku z tym yy, tak poważnie pomyślimy o tym dopiero w drugim semestrze, czyli w lutym. W lutym będziemy z, y, projektować. Firmę już mamy w Szczecinie, która to zrobi w miarę niedrogo, obiecali, więc będzie to identyfikator, na którym będzie miejsce do yy, wsunięcia karteczki wydruku z komputera, gdzie będzie nazwisko, imię i klasa. Młodzież zażyczyła sobie, żeby oprócz tego, że młodzież nosi, żeby również wszyscy pracownicy szkoły nosili. Ja się do tego przyłączyłem, także wszyscy będą na terenie szkoły takie identyfikatory nosić. Będziemy wyglądać jak poważna firma zachodnia.
A co do tych identyfikatorów, to będzie je trzeba nosić w, w budynku szkoły i na zewnątrz?
Nie, tylko w budynku.
Tylko w budynku.
Wchodzisz na teren szkoły, sobie przyczepiasz. Te, y, każdy identyfikator będzie miał swój numer, będzie zarejestrowany i nie można tego zgubić tak na zasadzie takiej jak legitymacja. Wiadomo, że czasem ktoś zapomni w domu, więc będą w, w sekretariacie zastępcze, które uczeń do, no, dostanie na y, zasadzie takiej, że zostawi w zastaw legitymację szkolną, czyli legitymacja, a legitymację musi mieć zawsze.
Mam jeszcze pytanie. Na początku roku doszły mnie słuchy, że nasze liceum medyczne miało być przeniesione do jedenastki. Czy to jest prawda?
Yy, tak, takie słuchy były, mnie też doszły. W każdym razie nikt do mnie się oficjalnie nie zwrócił o to.
Mhm.
Przypuszczam, że y, były to troszeczkę pochopne y, decyzje Rady Miejskiej. Y, może jakaś to koncepcja była. Ja nie znam tej koncepcji, bo mówię, nikt się do mnie nie zwrócił, nikt mi tego nie przedstawiał. W każdym bądź razie y, uważam, że nie można tego y, robić bez głębokiego przemyślenia i jeżeli ktoś nam przedłoży, że ma rację i to ogromną rację, że liceum medyczne powinno się gdzieś tam indziej mieścić z takiego i takiego powodu, ale tak po cichu wam powiem, że ja takich powodów nie widzę.
Też.
Yy, więc w związku z tym będziemy po prostu wtedy wspólnie się zastanawiać, czy faktycznie ten ktoś ma rację. Bo może jakiś powód istnieje. Ja takich powodów nie znam. W każdym razie będziemy robić wszystko, żeby was tutaj przy nas zostawić. Takie kwiatuszki. <laughs>
Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytanie? Nie. Więc dziękuję panu dyrektorowi za udzielenie nam wywiadu.
Ja również dziękuję. I zapraszam częściej.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.